Ko z tej strony. Bo i dla was nagrywam. Jak bodajże to będzie chyba trzynasty odcinek z serii Hero Zero. Chciałbym wam pokazać, jak trwa mój event. Mam siedemdziesiąt pięć procent. Co mam jeszcze tutaj zrobić? O, odświeżę sobie, wiecie co, plark, plarkę. Kupię tu sobie jakiś item. Bang. Okej, sprzedajemy. Tutaj nie ma zbytnio chyba nic ciekawego. Ta, no to okej, odświeżymy chociaż jeden sobie raz, e, wiecie, towar. Dzisiaj będziemy sobie robili zadanka nadzwyczajne. Pomyślę jeszcze, e, pomyślę jeszcze nad tamtym małym rankiem. E, nakładam. Zdejmujemy. Okej. A misja nam się robi, no to przerwiemy ją na chwilę. E, będzie nadal trwał, okej, będzie nadal trwała. No to możemy zaatakować, znaczy nie zaatakować, tylko zrobić sobie zadanko nadzwyczajne. trzy, dwa, jeden i robimy. Okej, tutaj na razie idzie łatwo. Jeszcze te itemy sobie posortujemy, oczywiście jak e, chyba przy dziewiątce właśnie e, przegram. E, zobaczymy. Zobaczę, e, ile hajsu zdobędziemy. O, to jest e, set. Secior nam wpadł przy piątce. Zobaczymy, czy przy, przy dziesiątce będzie set. Uuu, jedna oponka, nasik. Ledwo co, ledwo co, ale wygraliśmy. Okej, pyk. Na razie idzie łatwo. Mam nadzieję, że przy dziewiątce nam pójdzie bardzo łatwo. Jakby co, założyłem e, wczoraj e, fanpage'a, więc e, możecie wbijać, o kurde, możecie wbijać, link zostanie w opisie, link będzie e, w opisie, zaraz przeczytamy B V P. E, B V P, e, to tam napisał. Na razie ubierzemy się tak, jak się ubraliśmy, tak jak byliśmy ubrani. E, czekajcie, to było tak. Okej, wchodzimy do lumpeksu. To może być, to na plusie, to nie, bo to jest tylko jeden, nie, czekajcie, to odejmuję, okej, okay, okej, okay, wbijamy na, tutaj ataki sobie robimy, pyk, okej, piszę, witam, po, Pozdro... Nagrywam.
You keep walking on my sunny day.
E, pozdrawiamy zaraz B V P.
Skies are blue now they're all cloudy, and I try to find a better ground, but somehow you bring me down.
E, siemka, pozdrów, e, pozdrów już e, i oczywiście pozdrawiam cię bardzo serdecznie. E, jak na twój tele, jak na twój level jest e, super e, bardzo postać.
You don't know what you've been looking for.
Na, e, po-, znaczy nie postać, tylko statystyki. E, tylko e, weź kryty na e, tysiąc trzysta i dalej tak, e, i bardzo mi się bar-, e, podoba s-, e, rozłożenie tych statystyk, bardzo fajnie.
Said I saw so much more than anyone you before. And you should have figured this out by now.
E, jeśli jakbyś, e, dobił te tysiąc trzysta, e, tutaj kryty, to by było ładne, bardzo ładne.
You play games, boy, Tetris block you out.
E, dobra, teraz, e, bierzemy jakąś misję.
You keep walking on my sunny day. Skies are blue, now they're all cloudy, and I try to find a better ground.
Pozdrawiam, pozdrawiam cię B V B. Okej, e, jak jeszcze kogoś, e, czekajcie, nie będę tak, nie będę brał tych rzutek, wezmę te zużyte.
Somehow down.
Już lepiemy. I tak ma być. Okej, trochę spadłem z honoru, e, ale to trudno, e, za-, zaraz to się naprawi. Jesteśmy na, na tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym ósmym, a byliśmy na tysiąc pięćset, więc wiecie, e, więc może było, mo-, było, lep-, było lepiej. E, wiecie co, założyć te, te rzutki. E, wam pokażę, jak, na jakim się dostaliśmy miejscu. Na czternastym, bardzo fajnie, e, jesteśmy na czternastym miejscu, no super, prawie top dziesięć. Bijemy się i bijemy. E, mam nadzieję, że będziemy w tej topce. Już jesteśmy, e, czekajcie, e, już jest cztery miejsca, jesteśmy od top dziesięć, więc możemy wbić te top dziesięć. Nie poddajemy się, walczymy o te top dziesięć. Je-, jesteśmy bardzo blisko top dziesięć, już widać nawet, e, ale to mnie trochę dziwi, dlaczego, e, drużyny sto rozwojowe, e, nie są na top dziesięć. Nie wiem dlaczego, ale pewnie robią taki, e, że dochodzą do słabszych drużyn, dlatego trochę im zbijają honor. E, no i dlatego nie mogą się dostać pewnie do top dziesięć, tak mi się wydaje. Z mojej perspektywy tak to wygląda. E, nasza drużyna, ta nasza drużyna jest na czternastym miejscu. E, rekord to jest nasz, e, zapisałem, e, rozwinięcie, e, jakie, co? Kto to napisał The Best? E, czekajcie. Nasze rozwinięcie było lepsze. E, zobaczcie sobie wcześniejsze odcinki. E, to nie nasz, my, mam, my mieliśmy trzydzieści siedem, jak pamiętam. Wcale to nie jest kłamstwo, możecie sobie obejrzeć, e, tam wcześniejsze odcineczki, e, to zobaczycie, albo jak ktoś mnie ogląda, to już, e, widział, że byliśmy na trzydziestym siódmym miejscu. Nie wiem, kto tak zrobił, ale to już zapisujemy. Ogarniamy drużynkę. E, bardzo serdecznie, Dziękuję ci, Krito, że jesteś z nami. E, jest e, u nas na takim liderem drużynowym. E, bardzo fajnie, że, em, że w ogóle jest z nami, e, bo mógł też e, tak czy inaczej e, wbić do innej drużyny, bo e, przyznajcie, że taki level tutaj to jest rzadkość, ale bardzo fajnie, że u nas jest. E, Bili do, bił do nas Pluto i Kubi, jego brat cioteczny, jeśli się nie mylę. Jeszcze ich poproszę, poproszę o wpisowe, albo nie, niech jeszcze e, będą tam e, później e, wpisowe. Dos, e, będą, będę chciał od nich, ale e, dlaczego wpisowy jest znowu za monety?
I wish I found some better sounds no one's ever heard. I wish I had a better voice that sang some better words.
Ponieważ dodałem już, poczekajcie, przepraszam,
I wish I found some chords in an order that is new. I wish I didn't have to rhyme every time I sang.
dlatego, że są wspomagacze dru- drużynowe i no mamy na razie na misję yy, i dlatego może idę, dlatego sobie kupujemy, kupujemy i zbieramy te monety na wspomagacze drużynowe.
I was told when I get older all my fears would shrink, but now I'm insecure and I care what people think. My name's Blurry Face and I care what you think.
Akurat, yy,
My name's Blurry Face and I care what you think.
akurat te top dziesięć drużyny to mogą mm, po prostu sobie wydawać za sześćdziesiąt dziewięć oponek, to dla nich e, nic, ale my na razie za monety, jak będziemy mieli sto rozwoju, to będziemy takie coś kupywali, ale na razie to nie.
Wish we could turn back time to the good old days when the mama sang us to sleep. But
Y, mamy ogólnie czterdzieści dziewięć oponek, prawie pięćdziesiąt, ile nam brakuje do rozwoju. Mamy sześćdziesiąt pięć, jeszcze trochę brakuje, ale niedługo będę wpłacał oponki, więc, więc e, okej, tutaj, więc wiecie, więc e, albo e, ktoś się pojawi z oponkami, ale to niedługo będę wpłacał oponeczki, to
sometimes a certain smell will take me back to when I was young. How come I'm never able to identify where it's coming from?
okej, to to um,
I'd make a candle out of it if I ever found it.
to to sprze- y, usunę.
Try to sell it, never sell out of it. I probably only sell one.
Okej.
Maybe to my brother, cause we have the same nose, same clothes, homegrown, a stone's throw from a creek we used to roam.
Tutaj mam ubranka pod kondycję. Muszę jeszcze pozbierać się, poczekajcie, może znajdę jakieś pod siłę.
But it would remind us of when nothing really mattered. Out of student loans and treehouse homes, we all would take a ladder. My, my name's Blurry Face and I care what you think.
Coś tu się, ale nie, nie tego szukam. O, pasek. Mog- możemy takie coś sobie kupić. Nie mamy paska, y, mamy...
My name's Blurry Face and I care what you think.
Czekajcie. O, dodaję lepsze, lepsze to jest.
Wish we could turn back time to the good old days when the mama sang us to sleep.
Szukam całego, y, in, całego, y... O, jeszcze tutaj, czekajcie. Okej. Okay. Set też odejmuje siłę, więc... No... A, nie, nie, nie. Y, sto sześć plus, więc to sprzedamy sobie. Czekajcie, to nie daje pod kondycję. O, pasek y, daje, ale sto sześćdziesiąt pięć, a tutaj daje dwieście, to nie.
Used to play pretend, give each other different names.
Okej.
We would build a rocket ship and then we'd fly far away.
Okay. Już mamy...
Used to dream of outer space, but now they're laughing at our face, Wake up, you need to make money.
Yy, Okej, mamy nawet w miarę dużo pieniędzy. Skrócimy to sobie. E,
We used to play pretend, give each other different names. We would build a rocket ship and then we fly far away.
na razie będę takie krótkie robił zadanka, żeby, y, żeby po prostu zdobyć y, ten cały event.
Used to dream of outer space, but now they're laughing at the face, saying, wake up, you need to make money.
Mam już prawie osiemdziesiąt procent, więc to nie jest dużo.
Wish we could turn back time to the good old days when the mama sang us to sleep, but
Y, do pokonania jeszcze dziewięć, jeszcze dwadzieścia procent i na luzie to przejdę. Jeszcze poczekajcie, sześć, siedem, osiem. Okej, to e, trzy dni, no to damy sobie radę przez trzy dni odświeżyć e, pralkę. Albo wiecie co? O, ja zbieram na wspomagacz. Jeśli będę miał te zadanko nadzwyczajne, to mogę... To mogę jeszcze wydać, to wiecie co? E, w takim razie tą pralkę zrobimy sobie teraz. E, kupimy jakieś... To na przykład odbierujemy. E, potrzebuję trzech, poczekajcie, osiem, dziewięć, dziesięć, osiem. To jeszcze mo-, nie, dobra, nie będziemy wydawali, y, ale mamy już ukończone pralkę, znaczy nie ukończoną, tylko prawie już y, siedem, osiem, jeszcze za dwa dni już będziemy mieli ukończoną albo szybciej. Y, nie, tu na razie wszystko pod kondycję. Tutaj możemy kogoś zaatakować, ale to rzuteczkami, są rzuteczki, to można atakować. Kurde. A ja nie wiem, czekajcie, ja nie wiem, dlaczego ludzie się na, mają końcówkę Zertę. Rozumiem, że to są fani jego, ale wiecie, jeśli nie będziecie go, to jest dla fanów Zertę. E, jeśli macie końców-, końcówkę Zertę, to wiecie, jeśli go możecie y, już znielubić, to ta Zertę, te Zertę y, nadal zostanie i nie polecam po prostu mieć takiego niku z końcówką Zertę, bo y, jeśli coś wam się nie spodoba z takim, to ma, to widzicie, zmarnował się wam tak jakby konto, bo niku już się nie da zmienić, więc ci, co dopiero będą, chcą zaczynać w Hero Zero grać, więc nie miejcie mieć z końcówką Zertę, takie, taka rada mała. Okej, zaatakujemy. Okej, tutaj łatwo poszło. Zaraz chyba sprzedam te... Mm, zaraz się bijemy srebro jeden, bo też trochę spadłem. Dobra, już możemy to sprzedać. O, ładnie, sto czterdzieści jeden tysięcy. Bardzo fajnie. Będę wbijał te, ten hajs y, jak najszybciej, jak się da, ponieważ y, nie chcę zbytnio, y, wiecie, nie chcę zbytnio y, wydawać go, bo zbieram na te statystyki y, i po prostu nie chcę wydawać y, na taką, na taką, na Rozdawanie statystyk. Rozumiem, że mam za słaby level na takie coś robienie, ale spokojnie. Y, ja to będę zbierał za jakieś cztery miesiące, więc... Y, o, to jest super, to jest super, poczekajcie, to jest subcio, to jest subcio. Y, bardzo fajne. Y, czekajcie, ja zobaczę, jak będę w tym wyglądał. Y, nie, nie, nie. Y, tak nie. Opisy, zobaczymy, czy mamy coś jeszcze. Y, kurde, nadal nie mamy. Okej, to to zrobię takie... A nie, to dwanaście minut, to nie. O, to możemy sobie zrobić. Mm, nie chcę zbytnio e, marnować tej energii, bo chcę na ten event rzucić całą calusieńką. Boję się, że nie zrobię tej e, tysiąc energii, żebym, ale mam nadzieję, że to zrobię. Wiecie, no jak na mój level to jest dużo, tak mi się wydaje, więc e, zbytnio e, ch- bardzo chcę dużo wydawać w tą energię. Em, Mam ogólnie e, siedemnasty level mój pet ma i słuchajcie, takie jest, to jest śmieszne, że e, że od, na razie od wszystkiego, na razie od sześćdziesiątego levela e, nie mam żadnego zwierzaka, nie wiem dlaczego, e, ale trudno. Poczekajcie. Moi? Moi? Chyba m- mój to powinno być. E, bo tu jest chyba, nie wiem, czy zauważyliście, ale teraz zauważyłem, że moi, moi. A tutaj wszystko, nie wiem. Czy u was jest... Za, za, napiszcie w komentarzach, czy u was też tak jest moi, ale jeśli, no dobrze, jeśli wam się spodobał odcinek, możecie łapkę w górę zostawić. E, bardzo serdecznie dziękował za was. No i co? Strzała!